Kawiarenka w Żarach, siłownie w Zielonej Górze, Gorzowie i Szprotawie, pub w centrum Gorzowa oraz pensjonat nad jeziorem Głębokie koło Międzyrzecza. To według naszych informacji firmy, które otworzyły swoje podwoje dla klientów mimo panujących obostrzeń. Właściciele tych firm nie musieli długo czekać na interwencję. Wszędzie zjawili się policjanci wraz z sanepidem. Funkcjonariusze prowadzą w tych sprawach postępowania, które zapewne zakończą się wnioskiem o ukaranie do sądu. sześćdziesięcioletnia mieszkanka Międzyrzecza zapłaciła cztery razy za zakupy w tym samym sklepie banknotami kolekcjonerskimi o nominale dwieście złotych każdy. Zaradną kobietę zatrzymała policja. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku kobieta płaciła podobnym banknotem stuzłotowym za pizzę. Międzyrzeczanka usłyszała pięć zarzutów oszustwa, za co może jej grozić do ośmiu lat więzienia. Czołowe zdarzenie dwóch pojazdów na Krajowej dziewięćdziesiątce dwójce niedaleko Świebodzina. Doszło do niego w poniedziałkowe popołudnie. Kierujący B M W zderzył się z pojazdem ciężarowym. W wyniku wypadku roczne dziecko zostało zabrane śmigłowcem L P R do szpitala na obserwację. Kierowcy, którzy zdecydowali się na wizytę na stacji paliw w drugim tygodniu stycznia, musieli głębiej sięgać do kieszeni, bo koszty tankowania były wyraźnie wyższe. Paliwa na niektórych stacjach benzynowych w ciągu ostatnich dwóch tygodni podrożały nawet o trzydzieści groszy na litrze. A to niestety nie koniec podwyżek. W tym tygodniu czekają nas kolejne, bo paliwo drożeje w hurcie. Niskie temperatury dają się we znaki także podróżującym koleją. W poniedziałek wiele pociągów zaczynających swój bieg we wschodniej lub południowej Polsce notowało opóźnienia nawet po sto do stu dwudziestu minut. Opóźnienia notowały też pociągi regionalne, ale też te dalekobieżne przejeżdżające przez Zieloną Górę, Nową Sól, Świebodzin, Zbąszynek i Rzepin. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gotowa do dwudziestego dziewiątego finału, nietypowego ze względu na pandemię i obowiązujące obostrzenia. Tegoroczna akcja charytatywna to już blisko osiem tysięcy puszek stacjonarnych, dwanaście tysięcy eskarbonek i prawie tysiąc czterysta sztabów oraz rzesza wolontariuszy.
Wszyscy wolontariusze otrzymali już od nas maseczki, tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa sztaby. Każdy sztab otrzymał od nas maseczki, e, otrzymał także płyny dezynfekujące w takich litrowych, pięcio- i dziesięciolitrowych pojemnikach.
Coś cię denerwuje, a może byłeś świadkiem ważnego wydarzenia? Nagrałeś film lub zrobiłeś zdjęcie? Daj nam znać. Zadzwoń lub wyślij es em es a pod numer sześć dziewięć zero trzy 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 dziewięć jeden jeden lub napisz maila na adres redakcja małpa lubuskie dwadzieścia cztery kropka p l. Czekamy na Twoje zgłoszenie.